Dzień dobry, witajcie na kanale Michał Nowak 2024. Dzisiaj jest 28 wrzesień i teraz idziemy na Chrome. Maggie Smith, brytyjska aktora filmowa. Data miejsca urodzenia 28 grudnia 1934 roku, a data miejsca śmierci 27 września 2024 roku. No jest tak. Zobaczymy tutaj na Wikipedię. Maggie Smith, około 1970. Imię i nazwisko Margaret Natalia Smith. Data miejsca urodzenia grudzień 1934, Ilford, Essex. Data miejsca śmierci wrzesień 2024, Londyn. Zawód aktorka, współmałżonek Beverly Cross 1975-1998, Robert Stephens 1967-1974. Lata aktywności 1952-2024. Dobra, idziemy tutaj. To jest informacja. Szczególnie jest tutaj Maggie Smith. Maggie Smith 2024. Co to mówię? To są informacje. Tu mówię już. Maggie Smith nie żyje, wczoraj umarł Maggie Smith, czyli brytyjski aktorka filmowa. Naciśnijmy tutaj data i miejsce śmierci. 27 wrzesień 2024, Chelsea and Westminster Hospital, Londyn, Wielka Brytania. Data urodzenia 28 grudzień 1934. Miejsce urodzenia Ilford, Wielka Brytania. Maggie Smith, właścicielka Margaret Natalie Smith, Miss Smith, urodzony 28 grudnia 1934 roku w Ilfordzie. Zmarł 27 września 2024 roku w Londynie. Brytyjska aktorka filmowa i teatralna, dwukrotna laureatka Oscara. Dziękujemy i serdecznie dziękujemy.